Jajka ogrzewamy w ciepłej wodzie. Dzień dobry kochani, witajcie na kanale Co ugotujemy to Dzisiaj przyszedł czas na pieczenie babek wielkanocnych.
Jemy.
Święta zbliżają się wielkimi krokami, więc my nie zwlekamy i pieczemy, prawda Marysiu? <laughs> No, a dzisiaj dwie babki. Jedna będzie to babka cytrynowa, a druga to babka czekoladowa. Co ciekawe, będą one upieczone na bazie jednego ciasta, czyli oszczędność będzie czasu i energii, a jak wiadomo, dziś w dobie wzrastających cen energii jest to chyba taka bardzo pożyteczna wskazówka. Jak zaoszczędzić przede wszystkim czas, energię, no i fajnie spędzić czas w kuchni, czy też inspirując się nami tutaj upiec samemu we własnym domu, czego Wam życzymy. Więc tak, my się zabieramy do pracy, prawda? I pokazujemy, jak upiec dwie babki, jedną cytrynową, drugą czekoladową. Zapraszamy do oglądania. A teraz składniki na ciasto. Będzie to 8 jajek. Jajka w całości wybijamy do dużej miski. 400 gramów rozpuszczonego masła bądź oleju. Może to być olej, tylko olej, moi drodzy, bez takich charakterystycznego posmaku, czyli może to być rafinowany rzepakowy na przykład, czy też winogronowy, który nie ma mocnego zapachu i smaku. Będzie tak, jeszcze nam potrzebna skórka i sok z cytryny. Skórka jest starta i sok jest wyciśnięty. I ten sok i skórkę wlewamy do roztopionego masła. 260 gramów cukru. Ja zmniejszyłam ilość cukru w stosunku do podstawowego przepisu, bo my lubimy troszkę mniej słodkie ciasta. Myślę, że to powinno wystarczyć. Dwie łyżeczki cukru waniliowego są tutaj także dodane.
320 gramów mąki tortowej wymieszanej ze 180 gramami mąki ziemniaczanej. I do tego, do mąki od razu dodajemy 2 łyżeczki proszku do pieczenia. I też to wszystko razem należy wymieszać. Rozpoczynamy nasze przygotowanie od ubicia jajek z cukrem i z cukrem waniliowym. Włóż, Marysiu, albo ja tutaj wsypię cukier, a Marysia zacznie już nam tutaj ubijać. Proszę. Jak widać, mamy już ubite jajka z cukrem, a teraz należy dodać mąkę bardzo powoli, na malutkich obrotach miksera, albo najlepiej będzie wymieszać łyżką. My pod koniec będziemy mieszały łyżką. W tym momencie robienia ciasta można zacząć już rozgrzewać piekarnik do 170 stopni. Dwie foremki należy wysmarować masłem albo margaryną i opruszyć bułką tartą. Bardzo powoli dodajemy rozpuszczonego i ostudzonego dobrze masła bądź oleju. Ciasto powinno mieć konsystencję takiego, no po prostu budyniu. I teraz połowę tego ciasta wlewamy do jednej z przygotowanych foremek, a do drugiej z foremek dodajemy połowę pozostałego ciasta. Rozpuszczamy teraz, ja zrobię to w mikrofali, około 50 gramów ciemnej czekolady. I teraz dodajemy jeszcze łyżkę kakao i tę rozpuszczoną czekoladę, lekko ostudzoną najlepiej. I całość należy jeszcze wymieszać. Wlać na wierzch tego oto ciasta białego to ciasto czarne, czyli to z dodatkiem czekolady i kakao.
Ciasto, moi drodzy, będzie się piekło około 45 minut. Też zależy od tego, jak dany piekarnik sobie radzi. Wtedy, gdy ciasto się nam piecze, możemy przygotować już lukier i polewę czekoladową, bo jedno z ciast pokryjemy lukrem, to całkowicie jasną babkę, natomiast tą czekoladową pokryjemy polewą czekoladową, którą samodzielnie zrobimy. I na tą polewę, moi drodzy, potrzebujemy 40 g masła, 4 łyżki cukru i 1 łyżkę kopiastą kakao oraz 2 łyżki wody. I to wszystko należy podgrzewać aż do momentu zagotowania i następnie ostudzić, mieszając. Będzie z tego piękna polewa, gęsta polewa czekoladowa. A do zrobienia lukru cytrynowego potrzebujemy 60 g cukru pudru i 10 g soku z cytryny. I to wszystko się uciera na taką gładką masę. Minęło już 45 minut. Sprawdzam, czy się babeczki nasze upiekły. Czas ukroić nasze ciasto. Jestem ciekawa sama, jak ono w środku wygląda. I jeszcze drugie ciasto także. Nasza babeczka cytrynowa.
Moi drodzy, już mamy tutaj ukrojony kawałek i jednego ciasta, i drugiego, i jednej babki, i drugiej. W związku z tym teraz czas spróbować. Proszę weź sobie, Marysiu. Najpierw jasną bierzesz. No ja też to jasno najpierw spróbuję. I co? To mnie też dobre. <clears throat> Pyszna, nie? Polecamy Wam upiec samemu w domu takie babeczki. Także zapraszam do opisu, tam są także inne moje kanały, czy też inne rzeczy, które polecamy. A my już się z Wami będziemy powoli żegnać. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!